Szefie, to jest regeneracja lamp Lever Expert lub Hard. Tak wyglądały lampy przed, a tak po naszej regeneracji. Teraz jak to zrobić? Zaczynamy od demontażu lamp lub od dokładnego oklejenia lamp. W zależności, czy posiadamy takie umiejętności, czy posiadamy zaplecze w postaci odpowiednich kluczy, a to są poziomice w lampach BMW Z3. Ciekawa ciekawostka, nie wiedziałem, że coś takiego występuje. No i dobrze, zaczynamy od dokładnego oklejenia lamp. Gdy już mamy to zrobione, najważniejsze jest to, żeby jeszcze raz to oczyścić i zaczynamy szlifowanie. Szlifowanie będzie oczywiście najbardziej czasochłonne i najbardziej, powiedzmy, dokładną czynnością, którą musimy tutaj zrobić. Zaczynam od 800, moczę to w wodzie i rozpoczynam delikatny proces szlifowania. Zanim pokażę Wam, jak to wyszło, zacznijmy na przykład od raportów historii pojazdu Car Vertical, z których dowiecie się o historii pojazdu. Historia powypadkowa, historia przebiegu, czy też historia właścicieli. Tak wygląda przykładowy raport, a z kodem śrubka macie 30% zniżki na zakup raportu Car Vertical, jeżeli ktoś szuka. Tak oszlifowana lampa niestety ma zbyt głębokie rysy i z tych rys teraz musimy jakoś wyjść. I z pomocą przyjdzie nam papier 1500, oczywiście wodny, i tutaj szlifujemy razem z krawędziami, tak żeby było to wszystko dobrze oszlifowane i nasz lakier miał się do czego przyczepić. Użyjemy też podkładu przyczepnościowego i teraz każdą chemię, którą tutaj zobaczycie, możecie kupić w sprayu. To znaczy podkład przyczepnościowy do plastików w sprayu i tak samo lakier dwuskładnikowy bezbarwny. To jest niesamowicie istotne. Musicie kupić lakier dwuskładnikowy bezbarwny. Jeżeli wszystko zrobicie dobrze, mniej więcej takiego efektu możecie się spodziewać, w zależności od tego, jak Wasze lampy wyglądały i były zniszczone przed tym zabiegiem. Pozdro szefy Luksus, do następnego!